W dzisiejszym filmie skupię się na białku. Jest to makroskładnik, który niektóre osoby traktują za króla makroskładników, lecz ja uważam, że jest to lekka przesada. Ja podchodzę do diety w taki zdrowy, luźny sposób i moim zdaniem najlepiej jest zwrócić uwagę na białko, tłuszcze i węglowodany, na spożycie tych makroskładników w ciągu doby, ale przede wszystkim, co jest ważne, to w odpowiednich porcjach, zarówno jak i na dobę, tak i można powiedzieć też na posiłek. Czy są jakieś zalecenia, czy są jakieś sztywne zasady, czy jest to w ogóle makroskładnik, który może wpłynąć na nasze zdrowie. Tego wszystkiego i wiele więcej dowiesz się w tym materiale, także zapraszam Cię do oglądania. Cześć, siemanko, z tej strony Damian. Witam Cię po raz kolejny lub też może pierwszy raz. Jeżeli jeszcze nie wiesz, to na swoim kanale dzielę się wiedzą pod kątem zdrowego odżywiania. Namawiam, mobilizuję, motywuję do aktywności fizycznej, do treningów siłowych, szczególnie w celach zmiany swojej sylwetki pod kątem, można powiedzieć, żeby zbudować taką sylwetkę ponadprzeciętną. Także jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam Cię do oglądnięcia innych moich filmów i sam zdecyduj, czy warto mnie obserwować, warto mnie śledzić, czerpać ode mnie tą wiedzę. Białko. Białko jest makroskładnikiem, mogę powiedzieć, bardzo ważnym, ale nie takim, można powiedzieć, jak to niektóre osoby właśnie wywyższają ten makroskładnik. Białko jest makroskładnikiem, jest takim materiałem, który odpowiada za budowę tkanek człowieka, rozbudowę mięśni. Także ma inne zadania, o czym powiem później, bo teraz chcę się skupić na tym, że możemy białko podzielić na aminokwasy egzogenne. Są też nazywane jako niezbędne, dlatego że ich syntezowanie nie odbywa się w naszym organizmie. Z kolei aminokwasy endogenne mogą być nazywane również jako zbędne, dlatego że nasz organizm jest je w stanie sam wyprodukować. Białka możemy podzielić jeszcze na wolno wchłanialne, jest to kazeina, białko mleka, średnio wchłanialne, owoalbuina, białko jaj i szybko wchłanialne, serwatka. I tak naprawdę Nie ma tutaj co się nad tym rozwodzić, bo badania naukowe dowodzą, że nie ma znaczenia pod kątem czy to budowania masy mięśniowej, czy to odchudzania, czy funkcjonowania naszego organizmu. Właśnie tutaj szybkość wchłaniania tych białek. Także tu mówię tylko to w celach takich ciekawostkowych. To może mieć znaczenie tę wchłanialność w przypadku już osób, kulturystów, które chcą osiągnąć jak najniższy procent tkanki tłuszczowej na swoim ciele. Ale dla zwykłego Kowalskiego to w ogóle nie ma znaczenia, także nie ma co sobie tym zaprzątać głowy. Białko możemy dostarczyć z produktów odzwierzęcych, jak i produktów roślinnych. I tu pod kątem źródła białek te odzwierzęce mogą być bardziej wartościowe, dlatego że te białka z produktów odzwierzęcych zawierają bardzo dużo aminokwasów, jak i mają tak zwaną większą strawność. I mowa tutaj o mięsie, rybach, produktów mlecznych, jajkach. Z kolei białka pochodzenia roślinnego tutaj wyglądają naprawdę różnie i przeważnie mają one te mniejsze wartości aminokwasów, jak i posiadają mniejszą tą strawność. I tu mowa na przykład o orzechach, zbożach, produktów z soi. I tutaj chcę też jeszcze zaznaczyć, że na tą strawność może też mieć znaczenie obróbka termiczna. I tu w przypadku właśnie jajek, gdzie ich ta strawność jest wysoka, ale w momencie ich przypalenia ta strawność może już się pogorszyć. I jeżeli tu jestem właśnie przy tych białkach odzwierzęcych, jak i roślinnych, to moim zaleceniem jest, żeby sobie tak dobrać dietę, żeby w niej dostarczać białko z produktów właśnie odzwierzęcych, jak i roślinnych. Dlatego ta zróżnicowana dieta będzie dla nas najlepsza. Nie będziemy musieli suplementować aminokwasów i będziemy, można powiedzieć, mieli większe prawdopodobieństwo, że dostarczamy wszystkie aminokwasy, a nie należy też się bać białek roślinnych, bo też krążą takie mity w internecie, że białka roślinne są jakby bezwartościowe. To jest mit i dlatego białka roślinne, jak i odzwierzęce, jeżeli liczymy kalorie, wliczamy normalnie jako białko i tu nie ma co w ogóle się zastanawiać nad tym, czy warto wliczać, jakie produkty wliczać, jakiego pochodzenia. Wliczamy wszystko i na tym się skupiamy. Teraz krótko powiem, jakie ma właśnie zadanie białko w naszej diecie. Jak już mówiłem, białko jest budulcem, jak i również naprawia tkanki. Jest potrzebne do produkcji większości enzymów, niektórych hormonów i neuroprzekaźników, jak i przeciwciał biorących udział w procesach odporności komórkowej organizmu. Białka transportują tlen, żelazo i inne składniki odżywcze.
Spożywając białko dostarczamy energię. I tutaj każdy 1 gram białka dostarczy nam 4 kilokalorie. Lecz od razu chcę tu wspomnieć i uświadomić Ci, że białko jest tym makroskładnikiem, który ma największy efekt termiczny. I może on wynosić od 20 nawet do 30%. Na czym to polega? Że w przypadku, kiedy spożyjemy 100 kilokalorii białka, to tak naprawdę 20 czy 30 kilokalorii nasz organizm wykorzystuje na spalenie tej reszty ze 100 kilokalorii białka. Czyli my wykorzystujemy ze 100 kilokalorii białka tak naprawdę 80-70 tych kilokalorii, a reszta to idzie tak jakby na strawienie tego białka. Co chcę podkreślić, w przypadku tłuszczy może to wynosić 6-7% i węglowodanów 7 do 10%. I dlatego ja zalecam dla zdrowych osób, można powiedzieć, podwyższoną tą wartość białka, nawet dla tych nietrenujących. Zalecam te wartości, które powinny właśnie spożywać osoby trenujące. Raz, że białko nas najlepiej nasyca, a dwa, że najwięcej tej energii idzie na właśnie strawienie tego białka. Wartości, jakie powinniśmy spożywać na dobę, to zaleca się minimalne spożycie białka od 0,8 do 1 grama na kilogram masy ciała w ciągu doby. Z kolei osoby już uprawiające sport, można powiedzieć pod kątem wytrzymałościowym, no to te wartości są w granicach 1,2 do 1,6 grama na kilogram masy ciała. U osób, u których styl życia opiera się też na treningach siłowo-wytrzymałościowych, to już zapotrzebowanie może być w granicach 1,6 do 1,8 grama na kilogram masy ciała. W przypadku budowania masy mięśniowej to już wchodzimy na, można powiedzieć, podwyższone te zapotrzebowanie białka w ciągu doby i tu wartości sięgają od tych minimalnych do 1,5 grama na kilogram masy ciała, nawet do 2,2 grama. I w przypadku osób starszych zaleca się minimum 1,2 grama na kilogram masy ciała do nawet aż 2 gramów. Ze względu na to, że po 50 roku życia może już występować sarkopenia i to nie jest, można powiedzieć, do końca choroba, lecz to takie jakby naturalne, że nasz organizm po 50 roku życia w ciągu roku może tracić z całej łącznej tej masy mięśniowej, jaką posiada, od 0,5 do 1%. W przypadku kontuzji też zaleca się wyższe wartości białka i tutaj te wartości oscylują w granicach 1,8 nawet do 2,5 grama na kilogram masy ciała. Jeżeli jesteśmy osobą, która posiada jakiekolwiek choroby, czy też jesteś kobietą w ciąży, no to już w tych przypadkach zalecam skonsultować się z lekarzem, jeżeli chcesz spożywać te wyższe wartości białka. Jeszcze chcę tutaj, tak jakby można powiedzieć, wytłumaczyć, wyprostować pewne moje spostrzeżenie, jeśli chodzi o białko i cały czas ja tu mówię o zdrowe osoby, że w przypadku właśnie odchudzania, gdzie na przykład jesteśmy w stanie już budować masę mięśniową, spożywając 1,5 grama białka na kilogram masy ciała w ciągu doby, a ja na przykład zalecam osobom zdrowym oczywiście, cały czas to podkreślam, żeby sobie brały jakby tą wartość taką można powiedzieć uśrednioną z tej właśnie wartości, które powinny przyjmować osoby budujące masę mięśniową, to ja zalecam tak 1,8-2 gramy białka na kilogram masy ciała. I tu możemy wziąć też pod uwagę, że te 2 gramy białka możemy już uwzględnić w tej wadze docelowej, czyli jeżeli mamy 90 kg, chcemy schudnąć na 80 kg, to bierzemy sobie wtedy 2 gramy białka razy 80, czyli mamy 160 gram białka. To można powiedzieć, że w przypadku 90 kg mamy poniżej 2 gram białka, spożywamy poniżej 2 gram białka, ale schodzimy niżej i w przypadku właśnie już 80 kg mamy te 2 gramy białka na kilogram masy ciała, a to dlatego, że właśnie chodzi mi tutaj o ten efekt termiczny i dwa o nasycenie, że białko nas nasyca. Jeśli chodzi tutaj teraz o nasycenie, to już chcę wspomnieć, że raz, że nas nasyca i dwa też ta wchłanialność nie ma znaczenia, bo są też właśnie mity, że powinniśmy dostarczać w posiłku 20 do 30 gram białka, nie więcej, dlatego że to białko nie zostanie przyswojone przez nasz organizm, zostanie wydalone. Tak naprawdę badania naukowe żadne nie dowodzą, nie pokazują, że czy zjemy 30 gram białka, czy 60 gram białka w danym posiłku, to ileś tam tego białka nie zostanie przyswojone. Oczywiście wszystkie zostaną wartości przyswojone, lecz to będzie trwało dłużej, to białko będzie dłużej trawione, dlatego będziemy też dłużej nasyceni. Aczkolwiek nie zalecam spożywania dużych ilości białka, gdzie na przykład jeżeli mamy do spożycia 160 gram białka i rozkładamy sobie dietę na 3-4 posiłki główne, to najlepiej, żeby to wszystko równoważyć, żeby podzielić to sobie tą łączną wartość białek na tą ilość posiłków. I nieważne w jakim posiłku spożywasz białko, czy to jest śniadanie, obiad, kolacja, najlepiej właśnie tą kolację jeszcze spożywać 2-3 godziny przed pójściem spać, żeby dać czas organizmowi na strawienie tego białka, tego posiłku, żebyśmy nie szli, jak to się mówi, najedzeni czy też przejedzeni spać, gdzie to będzie wpływać na nasz sen, nasz sen się pogorszy, co będzie efektem też złej, słabej regeneracji naszego organizmu. I tu jeszcze chciałbym tak zalecić, że najlepiej jest spożywać 3 do 4 posiłków dziennie, odstępy czasowe sobie samemu dobrać, gdzie wartość tego białka też najlepiej rozłożyć równomiernie na dany posiłek, a dlatego, że badania naukowe nie dowodzą, że spożywanie czy to rano, czy wieczorem białka jest dla nas szkodliwe, jak i ilość białka na dany posiłek jest szkodliwy, że nie możemy jakichś tam wartości przekraczać, dlatego nie ma co się tym przejmować, lecz też nie zalecam spożywania właśnie tych dużych ilości białka, jak to się mówi, w jednym posiłku. I chcę tutaj dodać jeszcze, że były też prowadzone badania naukowe w przypadku budowania masy mięśniowej, gdzie były osoby, które spożywały 1,8 g białka na kilogram masy ciała, a drugie 4,4. To już są naprawdę wysokie wartości i w przypadku tych osób nie stwierdzono żadnych różnic, jeśli chodzi właśnie o budowanie suchej masy mięśniowej. Także uważam, że 2 gramy białka na kilogram masy ciała jest naprawdę fajnym rozwiązaniem, fajną wartością, gdzie dostarczymy, można powiedzieć, odpowiednią ilość tego białka, jeśli chodzi właśnie o budowanie masy mięśniowej, już nawet w przypadku osób średnio zaawansowanych. Z drugiej strony w przypadku osób, które chcą się odchudzać, też ta wartość 2 gramów białka na kilogram masy ciała będzie wpływała na lepsze nasycenie, będziemy dłużej najedzeni i oczywiście tych kalorii pójdzie więcej na strawienie tego białka ze względu właśnie na ten efekt termiczny tego makroskładnika. Niedobór białka może spowodować u nas utratę masy mięśniowej, tkanki tłuszczowej, spadek odporności, upośledzenie funkcji trawienia i wchłaniania, a u dzieci zahamowanie tempa rozwoju. Z kolei nadmiar białka nie ma tutaj złych wpływów na nasz organizm i to pod kątem zdrowotnych. Nie jest on w ogóle szkodliwy, nawet w przypadku tych wartości, kiedy będziemy spożywać ponad 1,5 grama na kilogram masy ciała, czy nawet 2 gramów na kilogram masy ciała. Nie ma badań naukowych, które by dowodziły, że te białko jest szkodliwe w przypadku osób zdrowych, na przykład dla nerek, bo też dużo właśnie mitów krąży, że Białko, wysokie wartości spożywania białka uszkadzają nasze nerki. Z kolei duże ilości białka, i tutaj już mowa o 2,5 g na kilogram masy ciała, też nie ma sensu. W przypadku zwykłego Kowalskiego, chcącego zbudować ponadprzeciętną sylwetkę, myślę, że górna granica spożywania białka to 2,2 g na kilogram masy ciała, dlatego że to białko nas nasyca, też będzie nam te wartości, wyższe wartości już ciężej przejadać. Tak naprawdę mogą być też problemy w przypadku właśnie budowania masy mięśniowej, gdzie będziemy musieli cały czas jeść, jeść, jeść. Ja już też tego doświadczyłem, że w przypadku właśnie budowania masy mięśniowej czuję się taki przejedzony i nie mogę właśnie, tak jakby można powiedzieć, odpocząć psychicznie od tego jedzenia. Cały czas muszę jeść, żeby te wszystkie kalorie dostarczyć organizmowi. Oczywiście tu mam na myśli zróżnicowaną dietę, nie tylko białko, ale też odpowiednie wartości tłuszczy i węglowodanów, dlatego że po prostu wszystkie makroskładniki uważam za ważne. Każdy poszczególny makroskładnik spełnia swoją rolę w naszym organizmie i ja się skupiam na odpowiednich porcjach, dawkach na dobę, dlatego żeby jak najlepiej zadbać o zdrowie swojego organizmu. I tutaj moim takim zaleceniem najbezpieczniejszym, jeśli chodzi o wartości spożywania białka na kilogram masy ciała, to będzie od 1,5, 1,6 nawet do 2,2 grama na kilogram masy ciała. I to zarówno w przypadku osób chcących zbudować masę mięśniową, zmienić swoją sylwetkę, zredukować tkankę tłuszczową, czy też utrzymać swoją sylwetkę, bo też chcę tutaj zwrócić uwagę na to, że jeżeli udało nam się zmienić sylwetkę pod kątem właśnie redukcji tkanki tłuszczowej i spożywaliśmy 2 gramy białka na kilogram masy ciała, no to zalecałbym zostać na tych wartościach w celu właśnie dalszej utrzymania tej wypracowanej sylwetki, żeby po prostu nie zmniejszyć tego spożywania białka, co może owocować się później, że będziemy spożywać mniej białka, zaczniemy więcej spożywać, dajmy tłuszczy, gdzie będziemy dostarczać więcej kalorii dla naszego organizmu, więcej energii, co z powrotem może to, czy też więcej węglowodanów, gdzie tu w przypadku węglowodanów może mieć znaczenie znowu ten efekt termiczny, bo w przypadku węglowodanów jest on mniejszy. Dlatego to wszystko, te zmiany mogą spowodować, że będzie tak zwany efekt jojo i z powrotem wróci nadmiar tej tkanki tłuszczowej i tyle pracy, co żeśmy wykonali przez, dajmy, pół roku, rok czasu, czy nawet dłużej, pójdzie na marne.
I ostatnim takim odniesieniem, jeśli chodzi pod kątem białka, to jest tu w przypadku osób, które żyją takim przekonaniem, że po treningu gdzieś tam w ciągu 15 minut, 30 minut czy no godziny czasu muszę spożyć białko, bo inaczej nie będę miał efektów, nie będę miał przyrostu masy mięśniowej, to jest mit, nie ma co sobie tym zaprzątać głowy. Jeśli chodzi o odżywki białkowe, to jest tylko dodatek. Odżywki białkowe należy korzystać, jeżeli naprawdę mamy już problemy ze spożyciem tego białka, dużo tych kalorii do zjedzenia, gdzie jest to dla nas problematyczne, dlatego możemy sobie kupić odżywkę białkową i dzięki niej szybciej dostarczymy i łatwiej te białko dla naszego organizmu. Z kolei też wykorzystać możemy odżywkę białkową do robienia sobie potraw, czy na przykład robienia sobie ciast, czy też w moim przypadku robiłem samodzielnie makaron, gdzie dodawałem też odżywkę białkową, oczywiście o smaku naturalnym, żeby jak najmniej ona wpłynęła na ten smak tego makaronu. Dlatego jeżeli chodzi o odżywkę białkową, zastanawiasz się, jaką odżywkę białkową masz kupić, bo chcesz zmienić swoją sylwetkę, czy to zredukować tkankę tłuszczową na swoim ciele, czy zbudować masę mięśniową, to ja zalecam, żeby tym naprawdę nie zaprzątać sobie głowy. Lepiej właśnie skupić się na produktach, na tej normalnej żywności, a jeżeli już będzie to właśnie problematyczne dostarczenie tych kalorii z tych produktów stałych, można powiedzieć, no to już wtedy dobrym jest wyjściem odżywka białkowa. Podsumowując to, rola białka dla naszego organizmu jest naprawdę ważna. I to, jak już mówiłem, żeby utrzymać prawidłowe funkcjonowanie naszego organizmu, czy też pod względem zmiany swojej sylwetki. Dlatego mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny, że oglądałeś go do końca, mimo to, że jest on moim zdaniem długi, to dotrwałeś do końca, za to bardzo Ci dziękuję. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to zostaw kciuka do góry, zasubskrybuj ten kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Nie zapomnij o dzwoneczku, żebyś dostał powiadomienie z każdym nowym filmem i fajnym podziękowaniem za wykonaną moją robotę będzie, jeżeli ten film gdziekolwiek udostępnisz na Facebooku, na grupach społecznościowych. Mam nadzieję, że w rozwoju mi pomożesz. Wielkie dzięki. Widzimy się w następnym materiale. Do następnego. Pozdro.